Awans będzie trwała do ostatniej kolejki. Jeśli chodzi o drużynę KS Amatorki, no to zeszły sezon trochę w kratkę, były mecze lepsze, były mecze gorsze. W tym sezonie muszą sobie radzić bez Denysa Sorokina, a tymczasem 1-0! Właśnie dla KS Amatorki, a strzelcem bramki, a mimo to jak na razie całkiem niezły początek tego sezonu. Jak odpowie Schäffler? No mogą odpowiedzieć bardzo szybko i tak to czynią Oskar Sulima. Mamy 1-1, błyskawiczna odpowiedź. Kalibrują celowniki, bo koncepcje na ten mecz są widoczne i one nie są złe w swoich założeniach, ale dokładności brakuje po obydwu stronach. Teraz dobra akcja Mądrego. Powstrzymany jednak, no i teraz Sulima znowu sam przeciwko trzem zawodnikom radzi sobie Oskar Sulima! Broni Grzegorz Ziemniak, bardzo dobra interwencja golkipera Amatorki po raz kolejny.
Zawodnikom w białych koszulkach.
Długa piłka na Szadziańca, ale tutaj nie wyczytał zamiaru swojego bramkarza zawodnik Schäfflera. Będzie miał teraz okazję Szadzianiec. Powstrzymany przez Przybysławskiego. Przybysławski dostaje piłkę zwrotną. Dobra interwencja Kulińskiego, ale jest już tutaj Sikora. Maścianica, no i jest okazja i Amatorka prowadzi. Mateusz Starzyk zdobywa bramkę. Gramy dalej. Maścianica. Ucieka Sikora, Maścianica jednak sam. Trudna piłka, ale poradził sobie z nią Piotr Lech. Kanat poprzeczką Amatorka znów urywa się ze stryczka. A teraz złe podanie, Sulima znowu nie ma bramki. No, dwie stuprocentowe sytuacje marnuje Wojciech Sulima, a też trzecią wykorzystuje Marek Szadzianiec. Bardzo szybko rozegrany rzut rożny. Ugór na długi słupek. Chciał tą piłkę Sulima, ale koniec końców dogranie prosto do bramkarza Amatorki.
No ale wydaje się, że też Ugór chciał obsłużyć tu podaniem Sulimy. Teraz będzie szansa.
Szadzianiec i gol!
Szadzianiec indywidualnie i mamy pierwsze w tym meczu prowadzenie Schäfflera. Wymienić to w momencie wejścia w tercję atakowaną, w tercję obronną Schäfflera. Pierwsze podanie bardzo, bardzo nieudane.
Teraz błąd Szadziańca, Mazurkiewicz i Piotr Lech. Fantastyczna interwencja. No zdecydował się Mazurkiewicz, bo
Na jego koncie najlepszy też Kanadyjczyk, 4 punkty do tej pory.
i teraz Bratek fantastycznie przerywa. Starzyk, on próbuje i znowu Piotr Lech. Fantastyczna interwencja. No, usłyszał trochę uwag.
To na absolutnego bohatera, przynajmniej w tym fragmencie meczu swojego zespołu.
Bratek. Nie dał rady się Mazurkiewicz z tą piłką obrócić. Zatrzymuje ją Maścianica, ale nie na długo już rusza Sulima. To jest to, co lubi. Wójcik do Ugóra. No i trzech na bramkarza wychodzą teraz zawodnicy Schäfflera i Ugór podwyższa na 4-2. Na dwie bramki od Wójcika. Jest Jankowy z przodu.
Atak pozycyjny jednak Sikora. No, błąd Lecha, będzie szansa, Maścianica, gol! 4-3, mają kontakt, zawodnicy amatorki bardzo dobrze.
Sulimy, no i już musi wracać ekipa Schefflera, ale pierwsze zagranie niecelne.
Bubin Sulima, Sulima! No i teraz bardzo ważna interwencja Mądrego, wybija nasz rzut rożny Starzyk. Bramki. Dobrze, teraz Wójcik. Szadzianiec. Niedokładnie. Jeszcze tutaj Wójcik powalczył, ale utrzymuje się Starzyk przy piłce. Musi szybko Wójcik wracać. Uwaga, jest Sulima. No i w sumie dobrze, że nie wrócił, bo teraz może Sulima dograć. Wójcik ma czas, ma miejsce, Wójcik! Broni jeszcze dobitka. No i ma w końcu swoją bramkę Oskar Sulima. Dwa razy głową, bardzo duże szczęście teraz Piotra Lecha, no bo gdyby tutaj padła bramka dla Amatorki, no to zdecydowanie błąd na jego konto. A teraz Maścianica ma czas. Maścianica i Lech, Maścianica jest 5-4. Ależ tutaj będą jeszcze emocje, no nie wyciągnęli.